Szanowni Państwo, mamy przyjemność zaprosić Państwa na konferencję pod tytułem Praktycznie o truskawkach, która odbędzie się trzynastego marca w Dworku Marzenie w Strachowie. Organizatorami wydarzenia jest firma Boryna oraz doradca jagodowy. O tym, o czym będzie mowa na, na konferencji, Albert Zwierzyński z zespołu doradcy jagodowego.
Szanowni Państwo, Akademia Boryna w swojej działalności porusza najbardziej aktualne i bieżące zagadnienia związane z agrotechniką w uprawie, głównie truskawek, troszeczkę malin. Na najbliższej konferencji skupimy się głównie na truskawkach i to jest konferencja dedykowana właśnie plantatorom truskawek. Będzie wiele interesujących wykładów na temat ochrony, nawożenia, biostymulacji związanej właśnie z truskawkami i, do tego, i o tym, jak dobrze się przygotować do tych zagadnień właśnie na ten nadchodzący, czy już jakby rozpoczęty sezon dwa tysiące dwudziesty. Zwieńczeniem konferencji będzie wykład doktora Zbigniewa Jarosza, którego Państwo doskonale znacie, który odpowie, czy ochrona biologiczna, chemiczna, czy zero pozostałości. Takie Państwo pytanie zadajecie. W związku z powyższym doradca jagodowy prowadzi wiele badań i doświadczeń i tymi wynikami właśnie trzynastego marca pan doktor się z Państwem podzieli. Cały program będzie można sprawdzić na stronie boryna plant kropka p l, szczegóły wydarzenia, a także się zarejestrować, prawda, Iza?
Tak, zapraszamy serdecznie do rejestracji. Proszę Państwa, wydarzenie jest całkowicie bezpłatne, natomiast ilość miejsc jest ograniczona, więc serdecznie Państwa zachęcam do zarezerwowania sobie miejsca już w tej chwili. Więcej informacji na naszej stronie Boryna Plant w zakładce Akademia Boryna. Zapraszam Państwa w imieniu organizatorów Doradcy Jagodowego oraz nas, Boryny.